Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. No co mogę powiedzieć? Na start chciałbym właśnie powiedzieć, że wczoraj mieliśmy 50 tysięcy na Bitcoinie, dzisiaj mamy ponownie 49 500 dolarów. Właśnie tu przebiliśmy 50 tysięcy, potem znowu spadliśmy. Także takie tam odbicie. Tutaj właśnie na Bitcoinie. Jeżeli chodzi o kryptowalutę Luna, obecnie 32 dolary. No co, miał być Columbus 5, nie ma Columbusa 5. Polecam o tym film na kanale Piotrka Misiurka z panem Paragrafem, Terra Środa. Michał Lewicz też o tym fajnie opowiedział. Tutaj właśnie jest też artykuł na bitcoin.pl, co się stało w ekosystemie Terra. No nie będę tego teraz czytał, ale co się stało, że nie ma Columbusa 5, więc to pewnego rodzaju jest jakby wytłumaczenie, dlaczego Terra nie rośnie, przynajmniej tak jak zakładaliśmy, aczkolwiek czy ona nie rośnie, no spójrzcie sobie. Było 35 dolarów, trochę spadliśmy. Myślę, że standardowe odbicie. Następną kryptowalutą, o której jakby chciałbym zwrócić na nią uwagę, jest to kryptowaluta Atom, czyli Kosmos. No próbuję ją dorwać od 18 dolarów, no i trochę mi to cały czas ucieka. Kryptowaluta bardzo ciekawa, 28 miejsce w market capie, jakby polecam się Wam zainteresować. No i tak jak mówię, ja ją cały czas próbuję dorwać przy cenie 18 dolarów. Próbowałem, można powiedzieć. No i niestety mi tutaj, nie, jeszcze dalej, o panie, gdzieś tutaj, o dokładnie, tu w tym spadku chciałem ją dorwać. No i nie kupiłem jej tutaj, no a jak mi już uciekła no to na 24 dolary, no to w sumie się zastanawiam, aczkolwiek no bardzo, bardzo mocna kryptowaluta. Ostatnio dokupiłem Anchor Protocol, pisałem wam o tym na moim Instagramie również. Dokupiłem go trochę, dałem go w governance. Uważam, że w tym miesiącu, Anchor będzie miał naprawdę porządne sprawy, porządne jakby wydarzenia, może to będzie lepszy ten. No i ta cena 3,30 jest bardzo dobra, żeby go dokupić. Tutaj właśnie on w ogóle jakby startował na 8 dolarów, wystartował na 7, no i potem tylko spadał, nic się na nim specjalnego nie działo, a bardzo mocna kryptowaluta, jakby polecam się również jakby zainteresować. Generalnie cały rynek jest powiedzmy na plus. Możemy tutaj sobie zobaczyć, że IOTA mocno, Solana oczywiście to jest, tutaj Bitcoin ABC, to o tym nawet tego typu rzeczy nie komentuję, bo to dla mnie, no ja tego nie posiadam, żadnych tych forków i innych wymysłów. Solana bardzo mocno urosła, Fantom bardzo urósł, IOTA oraz Kusama. Z tego co wiem, tak dokładnie, skoro Kusama urosła, no to Polka też urosła. Tutaj taka zależność. No i generalnie cały rynek byczy. Tutaj widzimy, że wszystko fajnie rośnie. Aczkolwiek no Bitcoin wbił te 15 tysięcy, które jest taką 50 tysięcy, które jest taką psychologiczną barierą. No i ponownie jakby spadliśmy, więc musimy poczekać, zobaczyć, co się stanie następnie. Dodatkowo taki ciekawy artykuł bitcoin.pl, 2000 dolarów miesięcznie grając w kryptowalutową grę, tyle zarabia pewien Filipińczyk. I dokładnie chodzi tutaj o Axie Infinity. Jest to właśnie gra na blockchainie. Ma też kryptowalutę AXS. Właściwie gra, która wykorzystuje blockchain, gra się tam w takie stworki w dużym uproszczeniu. No i generalnie na Filipinach jest to bardzo popularne, ludzie tam kupują to NFT i następnie mogą sobie za pomocą tego NFT grać w grę i zarabiać naprawdę, naprawdę dobre pieniądze. Stał się to tam pewnego rodzaju sposób na zarabianie teraz pieniędzy w tej e-gospodarce. No i tak jak mówię, trend w ogóle, trend gaming jest bardzo, bardzo ciekawy. Również jakby pod ten trend na pewno NG Coin jest z ciekawych coinów, obecnie 2 dolary się polecam zainteresować. Również, no tak jak mówię, ja jestem załadowany. Akcji co prawda nie mam już, ale no projekt fajny, no jak ktoś jakby chce zagrać, to no nie wiem, nie powiem wam, czy polecam. Ludzie tutaj zarabiają te 2000 dolarów w Filipinach, ale też to pewnie nie jest takie proste, tam duży wkład jest teraz na NFT, ale mówię bardziej jako ciekawostka. No generalnie, tak jak już powiedziałem, trend gaming plus NFT na pewno się ładnie trzyma. No i dodatkowo właśnie trzy kryptowaluty, które mocniej urosły teraz niż Solana, bo tak jak wam pokazałem, Solana tutaj wymiotła w pewnego rodzaju konkurencję, ósme miejsce. W ogóle jest taka zależność, gdy Solana rośnie, to po Solanie rośnie zaraz Luna, a gdy Luna rośnie, no to po Lunie rośnie Solana, także zobaczymy, teraz jest 125 dolarów. Ja nie ukrywam, sprowadzałem swoją Solanę z Sollet.io na Binance'a, sprzedawałem ją po 100 dolarów i myślałem, że będzie odreagowanie. No w sensie i tak się jej po prostu pozbywałem bardziej w ten sposób. A tu 125 dolarów, jest to kosmiczny wzrost, jakby nie patrzeć, patrząc, że w sumie się na rynku nic nie wydarzyło. No ale do trzech takich kryptowalut, które mocniej wzrosły, to jest AR, Celo i Fantom. O Fantomie już sobie powiedzieliśmy, sprawdzimy sobie AR, jak to Array.
Jak to wygląda, 57 dolarów. Tutaj pokażcie ten wzrost, jaki był. No ładnie, z 25 to jest ładnie 100%. Ja jestem teraz byczo nastawiony cały czas jakby na Lunę, która obecnie trochę konsoliduje, można tak powiedzieć, przez tego Columbusa 5. Atom, o którym chciałem wam jakby przekazać, że bardzo, bardzo mocno się zapowiada, chociaż już mocno urósł i mam go bardzo małą pozycję. Cały czas chcę go kupić właśnie po te 18 dolarów, no ale chyba będę zmuszony. Zobaczymy. No i Anchor Protocol, o tym wam mówiłem, że go kupiłem całkiem niedawno. No i oczywiście StarTerra, która <laughs> spadła do 6,80. Uważam, że to jest bardzo fajna cena i jak ktoś chce jakby się bawić w ten projekt, no to polecam. Obecnie jakby koszt wejścia w IDO 500 STT to jest 3,5 tysiąca dolarów. Aczkolwiek z tego, co się święci, co pan paragraf i inne osoby mówią, to prawdopodobnie te progi zostaną zmniejszone. No i też jakby kurs StarTerry może się zmienić do przyszłości. Też nie wiemy, kiedy będzie pierwsze IDO, także to jest trochę niewiadoma. Ja cały czas StarTerrę trzymam, zbieram, trochę jej dokupiłem wcześniej po 7 dolarów. No i czekam na pierwsze IDO, na pewno będę brał. Postaram się, żeby wziąć udział, nawet jak będzie próg 3000, no bo jeszcze 3000 StarTerry nie mam. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że fajnie parę kryptowalut wam jakby zwróciłem uwagę, na które sobie spójrzcie. Dziękuję i do następnego.